Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy filmik pięć Max przeciwko pięć B. Zobaczymy, komu uda się wygrać. Dobrze, a więc zanim jeszcze zaczniemy, zostawcie łapeczkę w górę. Myślę, że tak tysiąc pięćset lajków pod tym odcinkiem i kolejny odcinek z tej serii oraz subskrypcję na kanale, ponieważ lecimy po sto tysięcy subskrypcji. Dobra, daję ready, no i lecimy z gierką, zobaczymy, komu uda się wygrać. Szczerze mówiąc, <clears throat> no nie wiem, ponieważ Maxem mało co grałem, B już mam na ponad pięćset. Możemy zbierać cubesy, jakby co. Okej, tu są B, tu są Maxy. Maxy mają iść na prawą stronę, a B mają iść na lewą. Gdzie są Maxy? Tu jest jeden Max, tu jest trzeci. Tam jest czwarty, jeszcze jednego mi brakuje. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj jest. Dobra. Maxy, chodźcie tutaj. Okej, mamy pięć maxów, a B jest ile? trzy. No czekamy. Pozdrawiam tutaj osobę, która zaobserwowała Instagrama. Możecie również wbić. Może pojawicie się na odcinku. Jest pięć? Nie, jest cztery. Gdzie jest jeszcze jedna? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam jest cztery. O, jest pięć, dobra. Dobra, możemy się strzelać. <laughs> Zabili się sami. Sami w ten w siebie wbili. Myślę, że tu będzie raczej maxy wygrają. Patrzcie, bo robię coś takiego. I zobaczcie, no tutaj... O nie! Dobra, to nie był dobry pomysł, bo się zatrzymałem. Palec mi zjechał. Yy, Okej, zostało pięć yy, brawlerów. trzy B przy, yy, przeciwko dwóch maxom. Mogą to wygrać maxy, lecz tutaj ta B ma bardzo dużo par cubesów, więc może być ciężko. Czemu ona zabiła sama siebie? Aha, no wiem, widać nie, ktoś nie ogarnia, o co tutaj chodzi. No cóż, przez to mogą przegrać. Na szczęście zabiła tutaj tego Maxa. Tom Max, sorry. Nie mogę się przyzwyczaić. No i B wygrały, ok. jeden do zera dla B, gramy do trzech wygranych, yy, więc lecimy z drugą gierką. Ok, startowaliśmy już. Ja tutaj idę pod tego Power Cubesa na prawo. Max trochę mało bije, zobaczcie, ma cztery ataki, mam go na... To jest max level. Aha, zapomniałem, to jest max level, zobaczcie. I on nie rozwala. Teraz już rozwala, ale bez jednego, bez żadnego Power Cubesa nie jest w stanie rozwalić skrzynki, więc to jest słabe. Powinien trochę więcej bić. Dobra, ja czekam tutaj na maxów. No chodźcie tu. Yy, trzy, cztery, tu jest jeden? Tak jest. Dobra, jest pięć, tam są trzy, cztery. Gdzie jest jeszcze jedna? Znowu jakaś bi się zgubiła.
Gdzie jest jakaś B? O, jest, dobra. Dobra, to możemy się strzelać. Dobra. Chodźcie tutaj. Chodźcie do mnie, to ten. Użyjemy se ulta wszyscy w czwórkę, znaczy na jednym ulcie polecimy. Okej, coś tam trafiliśmy. Nie wiem, kto umarł, bo nie zauważyłem. B zmarnowała ulta, okej. O, tutaj te B. B mają mało życia, to trzeba wiedzieć. Dobra. Robię ją. Jest. dwa H P, dwa H P, dwa H P, uciekam, uciekam, uciekam. Żyję, żyję, żyję. Dobrze, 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 dobrze. dwa H P, zabiłem jedną B. trzy max przeciwko dwa B, okej. Tego ja Jansona bym podjechał. Okej. Chodź, dawaj, użyjemy se ulta. Jest zabity. Nice. Jeszcze nie ogarniam dobrze, jak grać Maxem. Okej, wygraliśmy. Nice. jeden do jednego. Przypominam, że gramy do trzech wygranych. Okej, to lecimy z kolejną gierką. Dawać od razu ready. Wszyscy ready, lecimy. jeden do jednego. No ciekawie się zapowiada. Zobaczymy, kto wygra. Szczerze mówiąc, nie wiem. Myślę, że jak ja bym pograł już trochę mm, tą Max, to myślę, że miałbym o wiele łatwiej, ale nagrywam to zaraz po polowaniu na Max. Wiem, że to może być dziwne, bo ten film widzicie jakiś tydzień później, ale no tak, nagrywam to zaraz po tym, bo pomyślałem, że w sumie najwięcej osób będzie wtedy online, a tak to później każdy będzie próbował wbijać postaci i tak dalej, więc nagrywamy to od razu teraz, ok. cztery max, jest piąta, tak, jest piąta, tu jest trzy, gdzie cztery, gdzie jest piąta? Nie widzę piątej B. Gdzie jest piąta B? cztery B jest, halo. Gdzie jest piąta B? Co jest nie tak? Ale zobaczcie, nas jest pięciu, więc y, tamtą osobą też powinna być B. Gdzie ona jest? Nie możemy znaleźć B. Co, zaczynamy? Dobra. Zacznijmy, ona się pewnie znajdzie. Aha, zabili się już między sobą, więc no spoko. Plus dla nas. Wow, ale dostałem teraz. Użyję zaraz ulta razem z nimi. Zobaczcie, o. On też dostał boosta. No.
Tamta B? Nie. Ona nie ma życia. Janson, Janson. Janson bez Power Cubesa. O, o, spowolnił mnie. Ale dobra. Używamy se ulta. Wjeżdżamy w B. No i nice, easy winek. Dobra. To ja was robię, panowie. Pięknie. Pięć tych. Zapomniałem, że w ogóle my gramy jakby przeciwko sobie i mimo tego, że używam ulta, to ja ich nie przyspieszam, więc <laughs> teraz co to przypomnę, dwa do jednego dla y, Max, więc teraz jeśli wygramy, to wygrywamy całą tą konkurencję. Dobra. Dobra, mordeczki, mieliśmy taki problem, że wywaliło tamte osoby. No i teraz po prostu nie ma nikogo. No ale myślę, że to nie jest problem. Max wygrały dwa do jednego, wcześniej graliśmy tak, że po prostu e, do dwóch wygranych, że trzy gierki gramy i w tych trzech grach kto lepiej zagra, więc y, wygrały tutaj Max. No to może jeszcze zagramy sobie prezent Plunder w zamian za to, że no po prostu te osoby wywaliły ich z gierki i po prostu nie mogły zagrać, a nie było nikogo innego, a nie będę po prostu czekał na nich. Więc myślę, że i Max i tak by wygrały, bo w tej ostatniej gierce aż cztery Max zostały na koniec. Więc myślę, że bez problemu dałyby sobie radę. Dlatego no, postanowiłem zakończyć ten odcinek, czyli Max wygrywają. Możecie pisać w komentarzach, jakie inne postacie chcecie zobaczyć. Ok. U Sandy nie zabije. Aj, mało brakło. Dobra, niech wezmą tego gifta, przerzucą go przez ścianę, albo go po prostu wezmą. Myślę, że bez problemu im się to uda. Chociaż ja odpaliłem sobie ulta tak bezpiecznie, żeby zagrać, ok. Zabrany. Dobra. Tu jest Max. Ma mniejszy poziom ode mnie. Kurde. O, pięknie we weszło w moje strzały. I leży, nice. Dawaj bi, dawaj bi, przerzucaj to szybko. Albo podaj mi. No. Dawaj, rzucaj do nas. Co ona robi? Okej, przerzuciła, dobra, wygrywamy to bez żadnego problemu. Pięknie. dwadzieścia cztery pucharki na B. Spoko, więc ja lecę wbijać B. A ja już wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Cześć!